Spadłem przez ciebie.
Też spadłem.
Mlekolud zrobił się nie pulsuje! Na pierwszym miejscu jedzie.
<laughs> Cześć wszystkim, z tej strony mlekolud, a to jest odcinek z G T A Online razem z ekipą. Na wstępie oczywiście zapraszam was do subskrypcji, komentarza i oceny mojego filmiku, a teraz przechodzimy już do samego materiału.
<clears throat> Cross Parkour dwa tysiące dwudziesty pierwszy!
Zobaczymy.
Cross parkour?
Hmm.
Znaczy my to
Parkour crossem, po
Cross parkour.
nagrywamy w dwa tysiące, dwa tysiące trzydziestym piątym, więc jakby to jest stara ta mapa
polsku to brzmi. Dobra.
Tak.
jest, także...
Ale stare te motocykle, na których jeździmy.
Dam radę. Motory,
Bo już G T A sześć
No,
motory.
już wyszło, ale...
straszliwie.
Nazywaj rzeczy po imieniu.
Ale będzie.
G T A sześć mówisz o tej grze z dwa tysiące trzydziestego roku?
No i mamy nowy motorek. Co teraz jedziemy?
Co tu
Tak.
Tak,
mamy?
O, to samo.
jutro, jutro G T A sześć nagrywane jest.
Mm.
Uuu, ale
Jezus!
G T A
przypał.
Co, ja to samo, nie wiem co się
siedem już zastanawiam nad tym.
What the shit?
zadziało.
What the...
Ale, ale wypadłem w mapę.
Sylo! Sylo!
Co?
Sylo już ćwiczy
What the shit?
Wróciłem szybko.
stanty.
<laughs>
Sylo, jak tam Filipsko robi z lewej, cyk!
Ale powrót.
O,
Ale mi
No.
Cezar leci!
zbagowało.
Uuu,
Nie, nie,
Zbagowało mi.
nie, ten mi się od głowy odbił.
O, Shepard, rób to co ja, rób to co ja, bo da się.
Uuu.
O, pa, ty, zrobiłem!
Chociaż masz inną górkę troszkę.
Zrobiłem, zrobiłem!
Nice.
No to cześć.
Dobra.
Zrobił.
Nara!
Zrobiłeś? O, w dupę, ale mnie tam
Pa!
O, jaki
wybustowało nawet.
Też mnie wysrało?
boost! To, to samo, F K
Wszystkich
A, to każdego
Palona.
wysrało? Wszystkich wysrało?
wysrało chyba tam na tej zmianie.
Stop!
<laughs>
Ja na nikogo nie czekam.
No, no to nie lecz się hogaty.
Nie!
Mm.
Konduktorze łaskawy.
Kawy?
Wysrało mnie.
No nie, no, no.
Byle nie do Warszawy.
Wysrało go.
<laughs>
Fest.
O nie, nie, nie.
No, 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 no! O Jezus!
O, ale fart. Ty, Kania spadł!
O, ale close, jak przeskoczyłem.
A nie, on złapał punkt, złapał punkt.
Byle nie do Warszawy.
Ale jaki pak złapałeś? Co żeś nie spadł?
No, no złapał, no bo to...
Wypadł z tego punktu.
Ty, <laughs> gościu! E, e. O Jezus!
Gościu.
O nie, jeszcze przepychamy boksy.
Słuchaj ty biedoszczynu zafajdany.
Oha, ty!
<laughs> Hej, co jest?
Ty, bo... No rób mleko, przejazd, rób, rób, no.
Uuu. Dobra. Ledwo przejechałem, dobra. I teraz tu.
Który to tak?
Rób, rób, Kania, rób, rób,
Trzeba gówno, który rozbije skałki.
Ja dupia, no.
znaczy mlekolud.
Uuu.
A zakorkowane to gówno.
No. O nie.
A to Kania był, dobra.
O nie. Ale Lipton.
Nie!
A w sumie mogłem tam podjechać.
Polecam panowie się rozpędzić, jak będziecie
Tak.
No, plus jeden.
wyskakiwać.
No tak.
Jecha!
Doskoczyłem.
Jezus Maria!
A to.
<laughs> Jak w odcinku ostatnim u mnie.
Dobra, pyk.
Jezus Maria! Cześć, Sylo.
Uuu.
Pyk.
A, Sylo. Cześć, Sylo.
O nie, a czekaj, na
Siema.
Czym?
dół trzeba.
Gdzie się pchasz?
Jezu, nie ma tak
No co, no każdy
Mlekolud.
wszyscy
znajdzie dla
Wypadowa mi stąd.
dzwonią jak
siebie trochę miejsca.
Ty, mleko se znajdzie.
Pchaj się!
<laughs>
Pchaj
No jak się
Mleko się rozlało.
go! Raczej.
No, chyba ciebie.
Jego.
Pod testem.
Jezus Maria!
Uuu.
Co?
No dawaj nowy motor.
Ale, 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 ale.
Dobra.
Motocykl!
O, w dupę, motor!
Jezus, jeszcze zmiany, ja tu nie nadążam.
Dawać jakieś skill testowe rzeczy, no.
No jest.
No są.
Popsi, popsi.
O, już macie skill testowe?
Tak.
Mm.
Cześć, gdzie jest ten checkpoint?
O, żeż ty w dupę, mnie motorem takie
Co tu się robi? O
Cześć, właśnie
rzeczy?
nie!
zgubiłem.
Motorem takie rzeczy.
<laughs> Uwaga.
motocyklem.
Gównem tobie w dupę tam, byś
Motor.
Gównem tobie, Kania, w
Co?
wypłuczał tutaj.
dupę!
Cicho. Motorem to motorem. Ja wiem lepiej czym
O,
Dzięki,
jeżdżę.
dobra.
mlekolud.
<laughs> So, o nie!
Naprawdę pomogłeś mi, ty.
Dobra.
Udało ci się, czy nie?
Pomogłeś mi, tak, pomogłeś.
Dobra.
A ja właśnie sobie... Nie.
Auć.
O, Cezaro tutaj widzę lądowanie
Posuń się, hogaty.
Na ostatnim rozwaliło mi łeb.
twarde.
Szkoda, że dopiero na ostatnim.
Kto mnie tam w dupę palnął?
Nie wiem, czy to byłem ja?
<laughs> To był
A,
O co?
taki
Ale że zgon?
Eee, zgadnij.
niepoznaczek. <laughs> Zalotnik.
O matko!
Nieboraczek.
Od
e,
Robaczek.
początku?
i...
Jezus, przypomniałem mi się, że kiedyś Sylo miał przez chwilę ksywkę Robaczek. I...
To był...
Robaczek.
<laughs>
Ale cute.
<laughs> Była taka.
Ha! Sylo robaczku, no.
O, sorry.
Ta, tak było.
Bo to trzeba
No, uwaga, idę
A, takie
w
do lewej.
coś.
No, no.
taki sposób, no.
Dobra, nie
Tak, wpadłem
Genezji historii
widziałem tego.
na to, wiesz, powiem ci, Hogaty, wpadłem.
będę powtarzał tutaj.
I
Dobra,
I
Nie wydupił się,
pyk.
go!
nice.
przystanąłem i pomyślałem, miałem takie, o.
Kurde, najgorzej tu nawrócić.
A kurcze, pieczone.
No czekaj, bo to nie ma chyba tak być.
Co jest z tym motocyklem moim zawalonym?
O, sorry.
Nic no jedź, a nie krzyczysz. Co?
Jajco.
Gdzie
Nie
Też ci tak
tam się teraz
interesuj.
No nie!
jedzie?
Ale co teraz,
Ho,
Musisz tam
A,
środkiem, czy, czy
w
bo tu, tu.
którędy?
prawo na tym żółtym.
O cię, panie.
Tą, tą, czy tu są dwie drogi?
Podnoś się tutaj, dęciaku, ty.
Czy jak to się dojechać?
Tutaj, okej.
O!
Okay. Jeszcze trzeba...
Środkiem? Czy czym?
No nie no, spadłem.
Co jest z tym moim motorkiem posranym?
Ktoś tu jest ze mną?
No, jest posrany,
Tak samo miałem przed
Posrał się.
no, powiedziałeś sobie.
chwilą.
Się zbustować nie chcę. Dobra.
Nie, tam nie płacz, no jedź tam, no nie.
O!
Jadę na Sheparda zaraz.
Ech.
Tak zrób.
No jedź na Sheparda, bo to daje korzyści
No, what the hell?
Gówno, no tak
materialne bądź
What, nie
o, zrób, patrz, pyk.
inne.
what a hell, tylko what the hell.
What a hell.
What the hell?
Nie, what a hell. What a
What the
What a,
hell.
hell?
what a hell?
A hell?
What the hell?
What a hell? Bo to jest...
Kania, ty...
O!
Ale bym cię... Tak, obym cię, no.
No
No, no tak, ja bym, ja
<laughs> Uuu.
nie, co jest?
bym jechał też tak, no.
No ale...
No, Hoga, to trzeba uważać, jakby też nie będziemy jak to zrobić, szczerze?
Ta na pełnej chyba.
Ej, co jest gram?
Nie,
Się
Kurde bele, no.
nie,
wyjechać nie da.
Na letko?
wydaje mi się, że nie.
Dobra.
Patrz, ja...
Ta, na letko.
O, ty, bo to, e, bo tu jest...
Nie, to trzeba...
<laughs> To ja to przejechałem, nie widziałem tego.
Dobra.
Gaty.
What a hell.
Jak ty?
What the...
What a hell?
What a hell.
What the
No
What a hell?
hell?
nie, szamuje mnie to.
Dobra, a teraz co tu?
Musisz tam chyba się ustawić. Wydaje mi się, Hogaty, że musisz tam na najwyższej?
No tak jak robię. No tak jak,
Najwyższej półce?
Dobra.
tak, tak jak robią.
No, ale bez sensu.
No, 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 no. O, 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 no i idealnie.
Oj, dobra, jest.
Wszystko, co ma sens, ma jakiś sens, a nie bez sens.
O Jezu, wąski przejazd.
<laughs>
Co nie? No co to miało być?
Mądrość, co słuchasz?
Wszystko ma, wszystko ma jakiś sens, bo ma jakiś sens.
What the text?
What the
Elo.
Bo ma jakiś sens.
text?
What the te... O, dobra, bo ty to kania robisz inaczej, widzę.
What, what the text?
No tak, tylko nie mogę się tam tego.
Ej, Shepard, jak to działa?
What the text is going
O,
Jak działa?
on?
o Dziena!
Nie ma sprawy.
Ale jak działa?
<laughs>
Co działa? Co działa, Sylo? Co ci pomóc?
No gówno, no właśnie przez co przeszedł nie mogłem.
Działa jak nauka chciała, no.
Nauka nie chciała, akurat nauka to duchet.
To działa?
Co? Ojej, ale od nauki to się
Powiedział Sylo, powiedział
Co?
odwa.
Sylo, najmądrzejszy człowiek świata.
Ziup. Zależy jaka jeszcze.
<laughs> Od nauki to się odwal, tuchet.
Pamiętaj, ucz się sam, ucz się, ucz. Bo nauka to potęgi klucz.
No.
Tak, oj, teraz mądry.
Nie no, żeby przeskoczyć.
No.
Oj, by się udało jeszcze, kurde.
Nauka jest fajna, ale nauka logiczna.
No. <laughs>
<laughs> A, teraz
Oj, oj.
No, ulubiona nauka?
powiedziałem.
Ulubiona nauka Syla na
Nauka logiczna.
Log...
chłopski rozum.
Logiczny, na chłopski rozum, dokładnie.
Na chłopski rozum tak zwany.
Na chłopski rozum.
<laughs>
Oj!
Nauka logiczna S.
O tak.
Nauka jest...
To już ostatnio było takie poruszany temat.
Tak?
No.
Patologiczna chyba.
Nauka logiczna, dobrze, ale dobrze to zabrzmiało.
Tak.
Dobra, pyk.
No, no, no.
dwudziesty piąty punkt, gdzie wy jesteście?
O nie.
Na dwudziestym szóstym, tak się
Yy,
What the hell?
składa.
dwudziesty kurde pierwszy.
What a hell.
What the hell.
Co jedziesz?
Nie, what a hell?
<laughs> What the hell.
What the hell?
Nie, no to jest złoto ten tekst, nie?
<laughs> Dobre, dobre.
What a hell?
To plus jeden.
What a hell.
What a hell?
Dla mnie się podoba.
Dla mnie jeszcze bardziej.
No, Scyzor tworzy, Scyzor, Scyzor robi,
Jaja se robicie chyba.
<laughs> Smocze jaja!
tworzy nowe trendy po prostu i bardzo dobrze, cieszy mnie to, że jestem świadkiem.
Złoto, no.
Zostaw moje smocze jaja.
<laughs> Bardzo twardy materiał.
Co?
Nie bardzo, nie bardzo
<laughs>
Zostaw moje
aktualnie.
No nie, ja się załamałem już.
smocze jaja.
Ja się, ja już odpuściłem tę mapę.
No ja właśnie się na głupim punkcie zablokowałem.
Na samym końcu se spadłem tego,
Da, odpuścił tę mapę, no. Ta, ta,
Tam na
Shepard.
spadane było na samym końcu.
dnie.
To jest drugi.
Ja.
Shepard czy Sylwester?
Co?
No ja!
<laughs>
Shepard, a Shepard jest pierwszy, dobra.
No nie!
Nie jestem już pierwszy.
No,
What the hell.
O co tu chodzi?
no to ja se tam na...
Ja też, tam na samym końcu.
Spadłem. Mhm.
A to ja też sobie spadłem właśnie.
Okej.
S?
A to może się kurna gówno wrócić. Ja
O
O, to se
pierdzielę!
co tam chodzi dokładnie?
spadłem szybciej jeszcze teraz niż na końcu.
Okay. O, dobra, w końcu punkcik chyba będzie zdobyty.
Czekaj, bo o co dokładnie chodzi? To trzeba na pełnym speedzie jakoś podjechać?
Tak. Nie, nie, Jezu, F
Oj, sorry. Jedź,
O
jeden
jedź, jedź, jedź,
nie.
nacisnąłem, prawie spadłem.
jedź, jedź, jedź.
O, ale głupio.
What a hell, what a hell.
Nie, Sylo!
No co, spadłeś sobie w werka.
What a hell.
No nie, to wy mnie wjechałeś tym.
<laughs>
O,
Shepard
O, to ja spadłem.
Je o, o Jezus
What
spadł z werka.
Maria.
the hell?
No i Sylo też to.
What the hell?
A!
What a hell.
No nie mogę tam, nie mogę tam wychylić.
What the hell.
Sylo, wszystko przez siebie.
Sorry, wszyscy ro...
Wszystko przez siebie, rozumiesz? Wszystko przez siebie.
O, żeś mnie kania zdupił tutaj.
What the hell?
What a hell.
To jest teraz pierwszy?
Ty chyba.
Właśnie.
Tak?
Ty. Tak. No tak, przecież stupid.
What?
A.
Nie!
Ej, co jest grane? Wjechać tu nie mogę, bo się rozwalam.
Nie, co to jest tak gęsto?
Jezus Maria.
Więc ja nie mogę żadnego
Dobra, jadę na pełnej.
Czwarta gęsto.
checkpointu zrobić.
Sylo czwarta gęstość.
Sylo czwarta gęsto.
Czwarta gęstość Syla.
Dawaj Sylo, dawaj Sylo, dawaj, dawaj, dawaj. Nie,
A, bo to tu
What
Nie
myślałem, że masz
you
trzeba,
chcę mi się to
gotowe.
Jezu, ale
liar?
nakładać, bo później musi mi
spepegowałem.
O, o, ale farcik tu był.
mikrofon przestawić.
Na farcie.
Dobra, mamy to.
A tam na pełnej, Sylo?
Czekam na Sheparda.
Znaczy Hogaty?
Na jednym kole. Ja na jednym kole na pewno leciałem.
Nie.
Tata, on tak leciał.
Piu. Dobra.
No tak, na jednym kole, na pełnej.
Ta,
Było leciane.
O, co, co?
było leciane na pełnej w jednym kole.
O, ale dobra, udało się.
Tak, dla przyjaciół i dla frajerów, jak ty powiedziałem właśnie.
Dobra, w końcu.
O, to dobrze, nie dla mnie akurat.
Tak.
Jest.
Wy na którym checkpoincie jesteście? Aha.
Gdzie Piotrek?
W dupę by cię, Piotrek, dokładny
To!
No.
kurna!
Spadłem przez ciebie.
Też spadłem.
Mlekolud zrobił się nie pucuje! Na pierwszym miejscu jedzie.
<laughs> No i co, no?
W dupę, no!
Szkoły stantów były kiedyś grane, nie?
Bez, bez pucy pojechał frajer.
To szkoła stantów to była.
Kurna!
Mm.
Robię ją w sześć minut.
<laughs>
<laughs>
Nice, nice, nice. Nie, no i siemano.
No co?
<laughs> Siemano.
Nice, nice! Nice, nice, mlekolud.
I, i tyle było.
Shepard, chodź tu ze mną, bo trafi tutaj zaraz.
No właśnie próbuję, ty wiesz, że jakby ja nie mogę tego zrobić.
Ej, to jest jeszcze osiemnaście punktów, mlekolud.
Bo jak ty przyjedziesz, to ja też przyjadę.
Wow, ej, to dobrze, bo fajna mapa.
Także no, no, no.
No, fajna mapa.
No.
Tata, fajna mapa, T V.
W końcu was dogoniłem.
<laughs>
Tifi, tifi.
Ała.
Tifi, tifi.
Ty, chłop się odezwał.
Ty Cezar z nami gra.
Ty Cezar gra z nami?
What the hell?
Cezar, what the
What
Ale odezwał się, że
hell?
the hell?
dogonił kogoś.
Mm.
What the hell?
What the hell?
Czy znane było?
Nie, przed punktem.
Ta przed punktem, gówno nie punkt, wiesz jak tam daleko do punktu?
Jak to jechać? Jak to jechać? Jak to, jak wjechać?
Gówno nie przed
O nie,
Hogaty, jak wjechać
punktem, tylko na punkcie.
no ty
na to?
No ja na
kur...
Jak...
pełnej! Ja już od razu na pełnej jedno koło.
Ja to samo, na pełnej. U.
No ja tak jadę właśnie. A, jest punkt, rzeczywiście.
No.
Koła nie puszczasz.
No.
No.
Ła, ła.
To wskoczysz idealnie, już nawet nie odrywa za bardzo.
U. F K palona.
O, no faktycznie, zrobiłem.
A, no
Co tam, co tam?
<laughs> Tak samo.
prędzej widział ten wyścig i, i zrobił go,
Siema.
Widzisz, bez kitu, no.
dlatego tak lepiej. No, oszust. Jak zawsze.
No, bez, tak, no.
Nie no, jakbym umiał, to bym zrobił za pierwszym.
Zgodzę się.
Tak, ta, ta, ta.
Akuratnie. Bym
Dla niepoznaki
<laughs> Zrobiliśmy
nawet na was nie czekał.
to zrobił.
dokładnie to samo tutaj,
Dla nie...
Chłopie, bym nawet, nawet bym na was nie czekał.
kurwa.
Dla niepoznaki to zrobiłeś.
Da, nie poznaj.
A, dla draki niepoznaki tak się spiermandalałem trzynaście razy tam.
A.
<laughs> Tak, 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 żeby...
Okej. Akuratnie wyliczone było wszystko,
Wyliczone.
No.
Trzynasty raz i dobra, już
jak coś. Oho.
Ta, Shepard jak
koniec.
Tak.
wtedy ci ten zrobił piart pranka, to też żeś
<laughs> Go, go, go.
<laughs> Tak.
się tego spodziewał i wiedziałeś, o co chodzi, a i tak zaryzykowałeś.
Dokładnie.
Bo tak, tu masz ręczniki.
<laughs>
Hmm.
O Jezu.
Ej, to jest strasznie długo bez punktu, nie podoba mi się to w ogóle.
Pierd prank. Dzisiaj na mapie też był pierd prank.
Ta, piart pranka.
Też mnie się to nie podoba, także uspokój emocje teraz.
O Jezus, czemu to nie chce jeździć, no.
No, staram się, ale kusi, kusi, tak pyk.
Uspokój emotions.
Nie, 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 nic takiego nie zrobię.
Spokój, emotions.
Dobra, jest
Dobra, tam testuj bazę.
Dobra.
Okej.
Ta.
Ja testuję, jadę pierwszy, więc testuję te wszystkie checkpoinciki od
Testuj bazę, testuj
Okay. <laughs> Nie wiem, co to był
razu.
bazę.
Zbastuj chillerę.
za tekst. To jest.
Zbastuj chillerę.
Zbastuj, zbastuj temacik, chłopie.
Bazuj testę.
No.
Zbastuj temat.
Dobry temacik.
Caution Drives Love.
Ale mnie skamuje ta mapa fest.
Dobra.
A, chwileczkę.
To chodzi o zapłacenie kaucji,
Nice.
<laughs> Ta właśnie, miałem powiedzieć, że za kaucją
nie? Jak coś.
Kaucja i wtedy jedziesz powoli.
jedziesz wolniej.
<laughs>
I wąskie przejazdy.
Widzisz, wielkie umysły myślą podobnie, Sylo.
Tak.
Bo on lubi logiczną naukę.
Proste, że tak.
Także...
O Jezus, to tutaj jest. Nie, Sylo, chodź tu.
I wcale szkoła mi nie była do tego potrzebna.
To.
Oj, nie, nie.
Nie, czemu?
Pyk.
Studia niby wyższe, to dlaczego chłopiec niższy, no, po studiach?
No, widzisz, Shepard najwyższy, najwyższy
To jest
Oj, ale nie trafiłem w punkta.
z rangą, a widzisz.
Ja jestem najwyższy rangą, a tutaj, kurde.
A jest najniższy, najniższy rosłością.
umysłem.
No, czy ja wiem, jaki jest najniższy? Stąd jestem. Mlekolud, ile masz?
No, ja mam mniej. sto siedemdziesiąt dwa.
No i, no i właśnie.
O!
No właśnie, no i widzisz,
Uuu.
No?
no i...
Ty, można już mówić Frodo?
Nie.
Ty, ale wzywa się ten, który jest nie wiem ile, <laughs> dziesięć centymetrów wyższy, no
No,
Ile wy macie właściwie?
Czekaj, za, za, zakole mu ze dwa razy, zakole mu ze dwa razy zabłyszczy i będzie w dół.
idealnie. Idealnie, chłopie. Chłopie, idealnie.
Oślepi to już dla ciebie może
<laughs> No, to
Shepard,
zwierciadełko mówić Hogaty.
na zakolu się podnosi.
przypomnij, ile tam u ciebie, Shepard? Ile tam było?
Metr siedemdziesiąt osiem.
Metr osiemdziesiąt jeden?
Metr siedemdziesiąt osiem.
Ile metr siedemdziesiąt? No, no to trochę więcej, no.
Niech tak będzie, niech tak będzie. Ja tam uważam, że w dupie to mam.
Niech tak będzie.
Ej, to
Niech tak będzie.
A
ja pierwszy kończę,
Ja tam
tak naprawdę
nie?
mówię.
zależy kto jakie buty ubierze
Siemano.
Plus jeden.
i ten.
Mogę wjeżdżać?
Ale poczekajcie, co nie?
Prawda, no.
To czekam,
Co co? Na co czekać?
Ty
czekam.
Wszyscy jadą.
Nie, nie mogę.
wjeżdżaj na pierwszym, chłopie.
Ja wjeżdżam, dobra. Ale jazda.
Co ty dupisz?
Ja na
No to
Ej, ile...
trzecim nie mogę, ty.
Ej, nie, nie wjeżdżaj na te rury, bo tam już
czekajcie tam jak coś.
Myślałem, że nie trafiłeś.
łapię.
Dobra.
Bo już łapię.
A drugie chyba też może wjechać, trzecie nie może wjeżdżać.
Tutaj. Tak, trzeci, trzeci czeka, pod połowy.
Okej, przy sześciu to jest inna przekładnia, dobra.
<laughs>
Ta
<laughs>
Inna przekładnia.
przekładnia.
Pan, pan po studiach? Słychać właśnie.
Inna przekładnia, no dokładnie, tak.
<laughs> Inna
A musiałem zakręcić
Dyskurs, ogólnie jest
przykładnia.
ręką.
inny dyskurs, tak? Nie wiecie, co to jest, to sobie wygooglujcie, sprawdź w
Inna wajcha.
Tak.
internecie.